Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy przepiękną pogodę. Jestem w ferworze załatwiania spraw. Właśnie podjechałam do Galerii Mokotów, bo muszę tutaj załatwić jeszcze jedną rzecz na komunię i też szukam tak ekspresowo krawca, jakichś poprawek krawieckich, bo kupiłam sobie spodnie i one są trochę za długie, <laughs> z racji tego, że ja niestety nie mam tyle wzrostu, ile bym chciała mieć. Mam nadzieję, że znajdę tutaj w Galerii Mokotów, wiem, że są jakieś poprawki krawieckie, może się uda jakiś ekspres, jeżeli nie, no to będę szukała dalej i pokażę Wam jakieś tam inspiracje komunijne, moje pomysły, jakie wymyśliłam. Jestem właśnie w przymierzalni w Piku i znalazłam parę ciekawych rzeczy. Taka bluza, bardzo mi się podoba. Oczywiście ja <laughs> zupełnie tutaj nie przyszłam po bluzy, umówmy się. Też jest całkiem fajna. Ale zobaczymy. A mój strój dnia to ta sukienka, taka zwykła, prosta, ale jakże klasyczna. I like it. To jest SK. Nie wiem dlaczego, ale jakaś taka ogromna ta bluza. A to jest naprawdę mój rozmiar, XSS. Podoba mi się kolor. Bardzo mi się podoba ten kolor. Co myślicie? To jest doskonały dowód na to, że ja totalnie nie wychodzę i powinnam robić to częściej, dlatego że okazało się, że nie ma w Galerii Mokotów już Victoria's Secret i Bath & Body Works. <laughs> Okej. No i powiem Wam, że nic mi się nie podobało, albo jak mi się coś podobało, bo też szukałam ewentualnie jakiejś alternatywy na komunię, to kosztowało to miliony monet. Nawet weszłam do jednego z moich sklepów, takich, które lubię i zawsze tam coś znajdę i też nic nie znalazłam. Ale się czaję jeszcze na coś, więc może na razie wam nie będę tego zdradzać. Weszłam do sklepu, do którego nigdy nie wchodzę, przez zupełny przypadek do Hollistera. No i tam kupiłam trzy rzeczy, to zaraz Wam pokażę, ale tam mgiełka jest obłędna po prostu. Hair and Body Mist Vibes. Bomba, już się oczywiście spryskałam cała, mój samochód pachnie jak ta mgiełka. Hej kochani, witajcie ponownie. Odzywam się do Was po 3 dniach hardkoru. Nigdy czegoś takiego nie przeżyłam. Najpierw moją córeczkę dopadł rotawirus. Potem to się przeniosło na moją drugą córeczkę i później to się przeniosło na mnie. W zasadzie w tym samym praktycznie czasie, co przeniosło się na moją drugą. I nigdy czegoś takiego nie przeżyłam. Słuchajcie, ja byłam wyjęta totalnie z życia. Totalnie wyjęta z życia. Po prostu spędziłam noc i popołudnie. No już nawet może nie będę Wam opowiadać tutaj ze szczegółami, ale to było coś nieprawdopodobnego i w ogóle tyle miałam planów i się zupełnie one nie odbyły. Musiałam wszystko odwołać. Znaczy jedno miałam takie spotkanie bardzo ważne. Musiałam się zebrać, ale to Wam już na Instagramie nagrywałam, więc wybaczcie mi. Nie dodawałam filmu, nie byłam w stanie po prostu ruszyć palcem. Do tej pory boję się jeść.
I nigdy mi się coś takiego nie zdarzyło, bo ja w ogóle nie choruję, jak moje dzieci chorują, to ja z nimi oczywiście siedzę cały czas i się nimi opiekuję, ale nigdy jakoś tak nie łapię tych chorób, nigdy. Jeszcze mi się nie zdarzyło w całej mojej karierze rodzicielskiej, żeby złapać rotawirusa od dzieci, no i proszę, <laughs> nigdy nie mów nigdy. <laughs> Także jestem naprawdę, no może już nie jestem na takim stand-by'u, ale mocno się oszczędzam. Słuchajcie, komunia już jutro, więc w ogóle te wszystkie plany, które miałam, też mi bardzo mocno się pokrzyżowały. Nie wiem, jak to będzie wszystko wyglądało dokładnie, ale powiedzmy, że większość rzeczy mam ogarniętych. Jedyne co, to miałam zrobić te wszystkie dekoracje trochę wcześniej, no i ich nie zrobiłam, więc będziemy musieli kombinować i działać, że tak powiem, na bieżąco. <laughs> No nie mam jeszcze kwiatów, miałam pojechać po kwiaty, ale nie byłam w stanie, więc jeszcze dzisiaj tam coś wykombinuję i zaraz Wam pokażę już mniej więcej, co przygotowałam. My komunię wyprawiamy w domu, ponieważ mamy taką możliwość, mamy po prostu miejsce, żeby zaprosić osób. Zapraszamy całą najbliższą rodzinę i więc to nie będzie też nie wiadomo ile osób. Będzie kameralnie, zależało nam na tym, żeby ta komunia była w domu. W ogóle te wszystkie takie rodzinne imprezy chcemy, żeby były w domu, bo wydaje nam się, że tak jest po prostu fajniej, to się nam lepiej sprawdza, tak jest bardziej rodzinnie, kameralnie, tak powiedziałabym, no trochę intymnie, ale najlepiej, przynajmniej nam się to sprawdza. Oczywiście wiąże się to z różnymi przygotowaniami, natomiast moja mama tutaj bardzo, bardzo mi pomogła, ponieważ zrobi drugie danie i zrobi taki krem, który Wam zresztą pokażę. Więc dzięki <laughs> Bogu za moją mamę. No i też zamówiliśmy takie półmiski na zimno. Też Wam je pokażę, ale one będą dopiero jutro rano. To są takie półmiski z schabem po warszawsku, jakieś tam ryby w galarecie i tak dalej, i tak dalej. I też zamówiliśmy słodkości, czyli zamówiliśmy tort. Niestety ten tort jest bezowy, lodowy, to znaczy taki sobie zażyczyła moja córeczka. Natomiast on nie może być w zamrażarce, w lodówce. Normalnie byśmy go odebrali dzisiaj i by był w lodówce, ale on musi być w zamrażarce, a ja nie mam zupełnie miejsca w zamrażarce, więc po niego pojedziemy jutro. Tak samo zamówiliśmy różne ciasteczka, takie desery, słodkości. No i do tego jeszcze mam taki plan, żeby zrobić różne sałatki, jakieś przystawki, deski serów, deski wędlin, ale to będzie tak jakby dodatkowo. Przygotowaliśmy już taki stół, bo kupiliśmy sobie stół, który będzie nam się fajnie sprawdzał też do ogrodu. Generalnie ten stół jest taki ogrodowy, cateringowy, My chcieliśmy taki stół i tak sobie kupić, bo zawsze jest nam potrzebny, czy to będzie właśnie na dworzu, czy do środka, teraz to będzie do środka. Ja mam różne owoce, więc myślę, że tego jedzenia starczy. Zawsze robię za dużo i tego jedzenia nie starcza, tego jedzenia zostaje, przepraszam. Ale teraz stwierdziłam, że po prostu będzie tak optymalnie. Jedzenie będzie bardzo dobre, na pewno. Nie będę w stanie Wam nagrać wszystkich przygotowań, ale pokażę Wam, jak to będzie wyglądało. I jeszcze obiecane te stylizacje na komunię, bo przez tą moją chorobę naprawdę wypadłam zupełnie z obiegu, więc założę to, co mam. Co zdążyłam już wcześniej przygotować. Mówiłam Wam ostatnio, jak się widzieliśmy, jak nagrywałam, że byłam w Hollisterze. To jest sklep, do którego ja zupełnie w ogóle nie zaglądam. Aha, jeszcze kupiłam taki dzbanek w Pepco. Mam taki dzbanek. Jeden i drugi nam się przyda. Ta mgiełka jest ekstra, naprawdę rewelacja. Vibes do włosów i do ciała, bardzo mi się podoba. W Hollisterze były promocje, to znaczy nie w całym sklepie, taki wieszak. No i ja tam zawsze lubię szukać na takich promocjach i znalazłam dwie fajne bluzki. Wzięłam te bluzki tylko i wyłącznie dlatego, że mają świetny materiał, taki materiał jak ja lubię. Ten kolor jest świetny, rewelacja, no genialny, taki idealny. No i materiał. Przede wszystkim takie guziczki tutaj ma. A takich materiałów znaleźć jest ciężko i to są fajne materiały, które się nie pylą, nie trzeba ich prasować i tak dalej, i tak dalej. I ta bluzeczka kosztowała 50 zł. To jest XS-ka. No takich może spodni z wysokim stanem. Ona jest krótka, ale ona nie jest taka bardzo krótka jak zazwyczaj. Takie crop topy, tylko trochę dłuższa, więc jestem z niej zadowolona wyjątkowo. A ta kosztowała 30 zł. Ona jest krótka, ale też jest, można powiedzieć, 2 cm dłuższa niż normalnie. O, i jeszcze były takie białe, ale wzięłam czarną i no nie wiem jeszcze, czy ja będę w niej chodzić, może moja córeczka będzie w niej chodzić. Ja sobie pomyślałam, że ona będzie się fajnie sprawdzać pod marynarkę. Zobaczymy, może nie do końca to będzie pasować. Też nie mam za bardzo koncepcji przez to wszystko, co się działo. Zaraz Wam pokażę garnitur, a w międzyczasie jeszcze chciałabym Wam pokazać, co już mamy. Mniej więcej, jeżeli chodzi o dekorację. Tutaj mamy ten stół cateringowy, który już przykryłam obrusem. Rozłożyliśmy ten stół duży i tam też oczywiście będzie obrus. Będziemy to dzisiaj nakrywać. Mamy ciasteczka z wróżbą. Pierwsza komunia święta. Mamy serwetki.
Moja córeczka jest bardzo zaangażowana w przygotowania, w dekorowanie, więc to od niej zależy, które wybierze. Też nie chcę jej tego zabierać, oczywiście. Mamy tutaj takie cukrowe łabądki do babeczek, do ciast, zobaczymy. Mamy takie winietki, dekoracyjne listki, na których napiszemy imię. Będziemy rozsadzać gości. Tutaj mamy, nie wiem jak to się nazywa, baner. Pierwsza komunia święta. Moja córeczka bardzo chciała. Takie opakowania, z których można złożyć pudełeczko i też zostawić jakiś drobiazg dla gości. Balony. Kupiłam butlę z helem, więc te balony będą również. Do tego mamy takie topery na babeczki komunijne. Też będziemy ich używać, ale to dopiero jutro, jak przyjadą desery. No i tutaj mamy też takie topery na babeczki. Nie wiem, jak to się nazywa. Muffin wrappers. Takie owijki na babeczki. O, widzicie. Taka sytuacja. Mamy też oczywiście banery i nie tylko. Moja córeczka też dla wszystkich gości zrobiła takie łódeczki i do tych łódeczek chcę, żebyśmy powsadzały te ciasteczka z wróżbą. I słuchajcie, wiecie co, ja to bardzo doceniam. Wiem, że nie każda mama zgadza się na takie wariacje. Ja uważam, że to jest jej komunia święta i jeżeli ona ma ochotę na coś takiego, to bardzo proszę. I dla mnie to będzie wyglądało idealnie. Jeżeli ona będzie szczęśliwa, to ja będę także szczęśliwa. Jezu, jak ta mgiełka pięknie pachnie. Okej. Kupiłam sobie taki biały garnitur. Biały garnitur jest moim zdaniem takim wyborem. Jeżeli ktoś nie wie, w co się ubrać na komunię, <laughs> to się ubiera w biały garnitur. Słuchajcie, dziewczyny i chłopaki. Szukałam sukienki na komunię bardzo długo i okazuje się, że to jest takie trudne. Oczywiście można założyć jakąś sukienkę długą w kwiaty, ale akurat ja nie miałam ochoty na długą w kwiaty. Ja też nie do końca się dobrze czuję w długich sukienkach. Ja chciałam, żeby to było coś ekstremalnie eleganckiego. Nie chciałam, żeby to była taka luźniejsza sukienka, bo takich sukienek trochę w szafie mam. Nie chciałam, żeby to była czarna sukienka. Mi zawsze się podobają czarne sukienki, ciemne sukienki, no bo w takich sukienkach też lepiej się wygląda. Ale zależało mi na tym, żebym była super elegancka. Zależało mi też na tym, żeby ta sukienka nie była za krótka. Ja jestem niska, więc zawsze wybieram krótsze sukienki. Wydaje mi się, że na komunię to po prostu nie do końca pasuje. Chociaż są takie mamy, które pięknie wyglądają w sukienkach w kwiaty, krótszych, dłuższych. Po prostu to nie jest do końca, że tak powiem, mój vibe, ale mi się podobają te dziewczyny w tych sukienkach, naprawdę. I marynarka, sukienka, tylko że akurat ja osobiście chciałam być bardzo elegancka i takiej sukienki eleganckiej, super eleganckiej nie mogłam znaleźć, dlatego zdecydowałam się na ten garnitur.
Jest to biały garnitur z Zary, więc myślę, że cenowo, jeżeli chodzi o różne butiki, no to bardzo spoko mnie to wyszło, bo normalnie jak sprawdzałam te różne butiki, nie mówię, że jakieś takie super high-endowe, no to ten garnitur jest bardzo drogi, a biały garnitur to nie wiem. Czarny to bym może kupiła, ale biały, no tak, na wesele takiego garnituru nie założę, bo ja bym się nigdy na wesele na biało nie ubrała. No więc pozostają mi inne okazje. Na tych okazji na biały garnitur to tak za bardzo dużo nie mam. To są spodnie do tego garnituru i tak jak Wam wspominałam, kupiłam sobie te spodnie. Coś mi się wydaje, że one mogą być za krótkie, kurczę, teraz. I przymierzałam te spodnie, znaczy nie przymierzałam tych spodni, kupiłam te spodnie w Zarze. One są do tego garnituru. Były też takie fajne spodnie, zresztą Wam teraz pokażę, żebyście mogli zobaczyć. Były też takie fajne spodnie z lampasami, ale to jest zupełnie inny kolor i przy takiej bieli, przy świetle to wygląda zupełnie nieodpowiednio. Po prostu widać, że to jest inny materiał i tak dalej, i tak dalej. Więc zdecydowałam się na takie kuloty. To jest generalnie krój, którego ja nie noszę. Nigdy prawie. No ale do tej marynarki pasuje. I w sumie to powinnam to teraz chyba przymierzyć, sobie myślę. Także będę miała te spodnie. Skróciłam je u krawcowej błyskawicznie, ekspresowo, więc to mi się udało. No i będę miała do tego szpilki, bluzkę i kopertówkę jakąś. Nie wiem, pomyślałam sobie, że będę miała czarne szpilki. Mam też beżowe, no nie wiem jeszcze tego. I w Zarze też znalazłam taką sukienkę. Ta sukienka mi się podoba, ale ta sukienka nie podoba się wszystkim. Natomiast jest ona taka satynowa, biała. Były różowe i... O, teraz może widzicie dobrze. Były różowe i niebieskie. Natomiast ona jest trochę krótka, ta sukienka. Więc tak sobie nawet pomyślałam, że jeżeli bym założyła ją pod marynarkę, to i tak ona... Wydaje mi się, że ona jest po prostu troszeczkę za krótka do tego kościoła. I dlatego zdecydowałam się na ten garnitur, bo już naprawdę ja mam tak, że jeżeli coś zobaczę, coś mi się spodoba, to muszę to kupić. No bo jeżeli idę na zakupy z myślą o tym, że kupię sobie sukienkę na komunię, to nigdy sobie takiej sukienki nie kupuję. Więc jak zobaczę, tak powinnam zrobić, bo widziałam taką sukienkę 3 miesiące temu, idealną na komunię. I sobie myślałam, no idealna, ale to jeszcze poczekam chwilę, może będzie jakaś promocja czy coś. Już tej sukienki dawno nie ma. Także nie wiem, ewentualnie jest to opcja, jak wrócimy z kościoła, to ja wtedy ją Założę, zmienię ten garnitur, bo też może być mi trochę gorąco, też niewygodnie, bo tutaj no, będę gości, znaczy może nie obsługiwała, no ale będę starała się tam ogarniać wszystko, chociaż to też będziemy mieć trochę przygotowane. Także nie wiem jeszcze dokładnie, na razie jeszcze ona jest z metką, bo może założę inną, a może tą. Ona będzie fajnie pasowała na komunię, tylko zastanawiam się, czy taka sukienka później mi się przyda. Gdybym na przykład miała panieński, no to ona fajna, taka biała. Na wesele znowu takiej sukienki nie założę, bo ja nie założę sukienki na wesele, to jest taka moja zasada. Uważam, że ten biały kolor jest zarezerwowany dla panny młodej. Jestem, kochani, w szpilkach i w garniturze, na razie nie mam topu. Ale tak chciałam Wam pokazać, jak to wygląda. No, spodnie są ok, one są tak idealnie dopasowane, żebym też mogła je założyć bez szpilek. To znaczy, no może są wtedy troszeczkę za długie, ale nie tak, że szuram nimi o podłogę, więc tutaj jestem zadowolona akurat z tej poprawki krawieckiej, bo o to mi chodziło specjalnie, właśnie powiedziałam, że 2 cm więcej. Trochę może odstaje, ale jeżeli ja sobie opuszczę te spodnie, to też mam taką możliwość, że sobie opuszczę, to myślę, że są idealne. No nie wiem, co z tymi jeszcze szpilkami czarnymi, bo może założę jasne. No i też jakiś top, bo myślałam, żeby założyć czarny top, oczywiście nie tak, prawda? Ale nie wiem, czy to też nie będzie za dużo. Włosy, nie wiem jeszcze na tym etapie nic. Chcę sobie zrobić taki w miarę delikatny makijaż, podkreślić oko. Może sobie doczepię trochę rzęs, tak z boczku, jakieś tam kępki, ale też zobaczymy, jak to jutro wyjdzie, bo jutro od rana też będę musiała przygotowywać dość sporo rzeczy. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o taki docelowy mój strój, to będzie ten garnitur do kościoła i na takie pierwsze wejście będę miała jeszcze kopertówkę, albo te czarne szpilki, albo beżowe. I beżowa kopertówka, albo to i taka czarna kopertówka. Mam taką fajną kopertówkę, puzdereczko, ale w niej mi się nie mieści telefon, więc nie wiem, czy to nie będzie <laughs> karta przetargowa. No w każdym razie nie wiem, co myślicie. Ja nic nie mogłam znaleźć i zdecydowałam się właśnie na ten garnitur, te spodnie, kuloty. Jako mama chciałam być bardzo elegancka, tym bardziej, że rodzice jeszcze dają błogosławieństwo dzieciom przed pierwszą komunią świętą w kościele. Też chciałam, żeby to był jasny strój i myślę, że tak będzie ok. Znaczy, no w każdym razie jest to elegancko, o to mi chodziło. Wolałabym pewnie sukienkę, natomiast występuję w takim garniaku. Spodnie wykorzystam, marynarkę też wykorzystam do jeansów i tak dalej. Chyba strasznie długo gadam Wam o garniturze na komunię. No biały garnitur zwykły. Tyle.
Dobra, nakrywam powoli stół. Tak to wygląda na razie. Zaraz będę organizowała te wszystkie kwiaty. Jeszcze muszę podjechać do mamy.
Przywieźć jakieś tam rzeczy. A już jest 23. Więc muszę się spieszyć. <laughs> Chciałam Wam pokazać, jak to wygląda. No, proste rzeczy. O, właśnie żelazko. Muszę wyprasować jeszcze jeden obrus. A tutaj są winietki.
Hej kochani, jest godzina 2:10 i ja już tak bardzo muszę iść spać, ale robiłam jeszcze dekoracje kwiatowe i muszę Wam to pokazać, bo jestem tak z siebie dumna. Moja miłość do kwiatów jest niesamowita, po prostu upadam na twarz, ale to mi dało takiego kopa, że chyba <laughs> teraz nie zasnę. Muszę Wam pokazać, co stworzyłam, bo moją inspiracją była właśnie natura, czyli to, co nas otacza, bez i wisteria. Ja wisterię w ogóle kocham. Nie wiem, czy Wam to kiedyś mówiłam. Nawet sobie zasadziliśmy w ogrodzie. Stworzyłam takie kompozycje. <laughs> Właśnie tutaj muszę dużo posprzątać, ale stworzyłam takie kompozycje i pomyślałam, że Wam pokażę. Tak naprawdę użyłam gąbkę, taką florystyczną gąbkę i no to, co miałam, jakieś tam doniczki. Pokażę Wam, jak to teraz wygląda, ten bałagan. I zaraz Wam pokażę te przepiękne, znaczy według mnie oczywiście, dekoracje. I to jest też fajna sprawa, bo to nie jest droga rzecz. Nie musimy wydawać nie wiadomo ile na kwiaty, nawet jeżeli macie bez w ogrodzie, to możecie sobie oczywiście go użyć. No ale to wygląda naprawdę, uważam, bardzo wdzięcznie. Idealne też na wesele, moim zdaniem, właśnie w tym okresie.
Okej, tak to wszystko wygląda. Będę musiała tutaj posprzątać. No i teraz do meritum. Zobaczcie, to mi się udało stworzyć. No, może tam wymaga kilku poprawek o tej godzinie. Trochę ciężko, ale zobaczcie, bez i wisteria w jednym. Tutaj mam taki kryształowy wazon. Moim zdaniem to jest po prostu bombowe. I tak jak mówię, tutaj jest gąbka. Nie wiem, czy łapię ostrość. O, tutaj jest gąbka. No i to wszystko tak powsadzałam. Bardzo ładnie to wygląda moim zdaniem. A tutaj jest taki mniejszy. Może mi się nie do końca udało, ale wystarczy go jakoś tam odpowiednio ustawić. Tutaj jest też jeden taki bukiet, który chcę dać mojej mamie w podziękowaniu za pomoc. Takiej zrobiłam z wisterią również. Wszystko obejdę, żeby wam pokazać. No i tutaj jest jeszcze jeden. Takiej wyższej doniczce białej.
Wydaje mi się, że to wygląda po prostu bombowo. I tutaj jeszcze są te ciasteczka i tam sobie przygotowałam parę rzeczy. Wow! Love it. A ten też moim zdaniem pięknie wygląda.
Odzywam się do Was po komunii. Dzisiaj jest poniedziałek. Wczoraj mieliśmy naszą najważniejszą imprezę. Nie wiem, który raz już się z Wami witam w tym vlogu. To będzie chyba vlog z całego tygodnia. Komunia się nam udała. Było bardzo fajnie, było pięknie. W kościele się wzruszyłam bardzo, jak właśnie dzieci szły przyjąć Pana Jezusa. I była jeszcze taka ładna piosenka i miałam paczkę chusteczek, a ja w ogóle rzadko płaczę. Nie wiem, ile osób w życiu mnie widziało, jak płaczę, bardzo rzadko. Ale tutaj się nie <laughs> mogłam powstrzymać i to było dla mnie bardzo też ważne. Więc w kościele było pięknie, wszyscy dopisali, było bardzo rodzinnie w domu. No niestety jakby organizując Wigilię w domu musimy liczyć się z tym, że jesteśmy trochę zmęczeni, trochę niedospani, coś tam trzeba zorganizować i tak dalej, i tak dalej. Ale generalnie było warto. I też cieszę się, że już mamy to za sobą. Jeszcze w tym tygodniu mamy biały tydzień, także będziemy oczywiście na te wszystkie nabożeństwa chodzić. I za rok rocznica. Także komunia się udała, te bukiety też się udały. Tutaj właśnie będę przekładać, bo jeszcze ten bez mi fajnie stoi, będę go przekładać do dzbanka. No, generalnie te bukiety wyszły bardzo ładnie, bardzo mi się podobały, wszystko pięknie pachniało. I to był taki idealny zapach, taki idealny anturaż, że tak powiem. Natomiast no, ta wisteria, jak widzicie, no szybko więdnie, też wsadzona do gąbki. Ja w ogóle kocham wisterię, więc cieszę się, że tego użyłam. No to już opadło. Teraz przełożę ten bez, bo szkoda mi, żeby się zmarnował. Jak jeszcze jest ok i resztę wrzucę pewnie do kompostownika te kwiatki. I jedzenie, bo już z komunii Wam nic nie nagrałam, było trochę ciężko coś nagrać, też chcieliśmy być obecni, jak zawsze chcemy być obecni. Zrobiliśmy tak, krem ze szparagów. Tutaj mam jeszcze końcówkę, więc zaraz zajrzyjcie do garów i zobaczycie, co tam jest. Tutaj mam też groszek ptysiowy, tego groszku bardzo dużo zostało, więc wsadziłam też do pojemnika. To jest taka resztka, która mi się do pojemnika nie zmieściło. Mieliśmy gulasz z wołowiny, kapustę młodą, pulpety, jakby ktoś nie lubił, ryby w galarecie, indyk w maladze, jakieś tam były, wiecie co, jeszcze
Schaby po warszawsku i tak dalej, i tak dalej. To jeszcze mam, bo to mi zostało, bo to podaliśmy po obiedzie, no i wszyscy już byli mocno najedzeni. Zrobiliśmy też taki słodki stół, no i tam podaliśmy różne desery, serniki, ciasto ponczowe, babeczki, tort był lodowy. Ja też chciałam zrobić deskę serów i kupiłam różne dekoracje i takie jadalne oczywiście dekoracje, ale tego nawet nie wystawiałam, bo mnóstwo rzeczy mi zostało i goście by tego nie zjedli. Posiedzieliśmy sobie, było fajnie, też przed komunią, przed jakby tym obiadem, jak wróciliśmy z kościoła, zmówiliśmy modlitwę i mój mąż tak pięknie przemówił do wszystkich gości. Nie było na naszej komunii alkoholu, była woda, podałam wodę w dzbankach, lemoniadę, taką arbuzowo-cytrynową i jakieś tam soki były. No też nawet w sumie nie wiem, czy jakaś kola, może jakaś kola jeszcze była, ale generalnie ta woda, herbata, kawa oczywiście. I tak, <laughs> chyba tyle, jeżeli chodzi o tą całą organizację. Dekoracje też nam dopisały. Moja córeczka rozdała wszystkim te łódeczki, które Wam pokazywałam. No i było naprawdę bardzo rodzinnie, przyjemnie. I tak jak mówię, cieszę się, że już mamy to za sobą. Ale mnóstwo jedzenia, które kupiłam, nawet nie podałam, nawet nie rozpakowałam. I te sery mogą jeszcze trochę postać, a niedługo będziemy mieć gości, więc wtedy to się wykorzysta na taką deskę serów dla gości. Tutaj mam ten gulasz, który dzisiaj zjemy sobie na obiad. Tutaj mam pulpety <laughs> fascynujące. Tutaj jest ten krem ze szparagów, bardzo dobry. Lodówka to powiem szczerze pełna, sałatki, kapusta. Tutaj są te półmiski w galarecie, ryba, tak na słodko bardziej, indyk w maladze. Widzicie, nieruszony ten półmisek. Tak samo jak nieruszony jest schab po warszawsku jeden, bo jeden był ruszony. No, trochę tego nam zostało. Ja będę się już z Wami żegnać. Siadam do komputera, będę edytowała tego vloga. Dajcie znać, czy jesteście po komunii, czy przed komunią. Czy też mieliście problem z znalezieniem jakiegoś fajnego stroju na komunię. Jak poszło, jak się udało, jak wasze dzieciaki, bo wiem, że dzieciaki się tym stresują niezwykle. Mam nadzieję, że przeszło <laughs> bezboleśnie, chociaż wiem, że ten sezon na komunię się tak naprawdę dopiero zaczyna. To jest taki początek, więc prawdopodobnie dużo z Was może być przed. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za komentarze. Trzymajcie się i do zobaczenia. Buziaki, pa pa.